Jest wiele sposobów, w które można wyrazić swój sprzeciw, nie robiąc tego kosztem dzieci, powiedział w sygnałach dnia Patryk Jaki, komentując strajk w oświacie. W miniony poniedziałek rozpoczął się zorganizowany przez Związek Nauczycielstwa Polskiego i Forum Związków Zawodowych strajk w szkołach. Przystąpiła do niego też część nauczycieli z Oświatowej Solidarności. Prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego Sławomir Broniarz mówił, że w strajkujących szkołach mogą nie odbyć się rady pedagogiczne. Zagraża to egzaminom maturalnym, bo przed 26 kwietnia nauczyciele muszą wystawić maturzystom oceny, by uczniowie mogli podejść do egzaminu dojrzałości. Matury rozpoczynają się 6 maja. Myślnik chcemy, żeby wszyscy korzystali z owoców rozwoju państwa, podkreślił Patryk Jaki i dodał, że państwo przez lata było okradane przez różne grupy przestępcze. Jak wyjaśnił, dzięki odzyskaniu pieniędzy z szarej strefy miliardy złotych zaczęły wracać do budżetu państwa, ale do ich spożytkowania trzeba było ułożyć priorytety. Priorytety ułożyliśmy w sposób następujący: najpierw trzeba wzmocnić rodzinę jako podstawową komórkę społeczną, stąd programy takie jak 500+, powiedział Jaki. Następnie zwróciliśmy uwagę na emerytów, którzy, uważam, są jedną z najbardziej poszkodowanych grup w 3RP, dodał polityk. Jaki zwrócił uwagę, że w strefie euro wzrost PKB jest na poziomie 1,8%, a w Polsce ok. 5%. Jeżeli dalej tak będzie, to w kolejnych latach rządów będziemy mogli, jeżeli Polacy nam zaufają, skoncentrować się na innych grupach, w tym na nauczycielach, powiedział. Przypomniał, że aktualna jest oferta rządu dla nauczycieli, zgodnie z którą przy zwiększeniu pensum nauczyciel dyplomowany za 2 lata będzie zarabiać 8100 zł brutto. Uważam, że to nie jest mało, powiedział. Gość Jedynki poinformował, że zgłaszają się do niego rodzice uczniów i proszą o podjęcie radykalnych kroków. Rodzice proszą o kroki prawne wobec nauczycieli, szczególnie ci rodzice, którzy boją się, czy ich dzieci przystąpią do matury, powiedział wiceminister sprawiedliwości.
Podkreślił, że w ostatnim tygodniu przed egzaminem młodzież powinna powtarzać i porządkować materiał, a przez strajk nauczycieli wyniki matur będą gorsze i uczniowie mogą nie dostać się na wymarzone studia. I kto za to poniesie odpowiedzialność? Zapytał. Patryk Jaki mówił też o pracach nad wprowadzeniem sędziów pokoju, a także o zastrzeżeniach Komisji Europejskiej do reformy sądów w Polsce.